Są rzeczy, o których fizyka woli nie mówić głośno. Jednym z takich tematów jest los elektronu, cząstki elementarnej, którą zwykliśmy uważać za fundament wszechświata. Od czasów szkolnych wpaja się nam, elektron jest wieczny, nie może ulec rozpadowi, ponieważ w przeciwnym razie zawaliłaby się cała struktura materii. Ale nie wszystko jest takie proste. Za zamkniętymi drzwiami laboratorium toczą się gorące dyskusje, a w głębi eksperymentów kwantowych co chwilę pojawiają się aluzje do czegoś niesamowitego. Elektron wydaje się być zdolny do utraty siebie i przekształcania się w tajemnicze quasi-cząstki. Dlaczego więc fizycy nie ogłaszają tego całemu światu? Chodzi o to, że w tle stoją święte prawa zachowania, bez których znana nam fizyka runęłaby. A jednak eksperymenty z kwantową cieczą spinową i poszukiwania fermionów Majoranowskiego pokazują, że znany nam elektron nie jest tak prosty, jak chcielibyśmy myśleć. Jego rozpad może nie być dosłownym zniszczeniem, ale znacznie bardziej przebiegłą przemianą, procesem, który podważa samo rozumienie materii. Fizyka, niezależnie od tego, jak bardzo stara się burzyć nasze zwyczajowe wyobrażenia, opiera się na kilku żelaznych prawach, które wydają się niepodważalne. Jednym z nich jest prawo zachowania ładunku elektrycznego. Nie jest to tylko fundament, to prawdziwa święta krowa nauki. Pokolenie po pokoleniu fizyków przekonywało się, że żadna cząstka nie może po prostu stracić ładunku lub nagle zniknąć, pozostawiając po sobie pustkę. Elektron, nośnik ładunku ujemnego, jest postrzegany jako wieczny strażnik tej wielkości. Dlaczego jest to tak ważne? Wyobraź sobie, że gdyby elektron choć raz złamał zasady i rozpadł się, nie przekazując dalej swojego ładunku, cała materia wokół nas znalazłaby się w niebezpieczeństwie. Atomy przestałyby być neutralne, chemia upadłaby, cząsteczki nie mogłyby istnieć, a wraz z nimi zniknęłoby życie w znanej nam formie. Prawo to jest niczym najcieńsza nić, na której zawieszony jest cały wszechświat. Ale tu pojawia się dziwny paradoks. Z jednej strony teoria i miliardy eksperymentów potwierdzają, ładunek nigdy nie znika. Zawsze przepływa z jednej cząstki do drugiej. Z drugiej strony eksperymenty kwantowe z egzotycznymi stanami materii sugerują, elektron może zachowywać się tak, jakby się rozpadł, ale robi to w elegancki sposób, nie naruszając prawa. Jego ładunek nie ginie, ale jakby rozpuszcza się w nowych bytach, quasi-cząstkach, które powstają z kolektywnego zachowania materii. Oznacza to, że elektron pozostaje wiernym strażnikiem swojego sakralnego ładunku, ale manifestuje go w sposób zupełnie inny niż ten, do którego jesteśmy przyzwyczajeni. Właśnie dlatego fizycy są tak ostrożni w swoich sformułowaniach. Nie mówią o dosłownym rozpadzie elektronu. Brzmiałoby to jak herezja podważająca podstawy nauki. Zamiast tego używają subtelnych terminów: frakcjonowanie, płyn spinowy, wzbudzenia Majorany. Wszystko to są próby opisania tego zadziwiającego faktu.
Prawo zachowania pozostaje niezmienne. I tu kryje się największa intryga. Stoimy przed zagadką. Elektron, który powinien być wieczny, nagle wykazuje zdolność do przemian, ale jednocześnie ściśle strzeże swojego ładunku, jakby go chronił. Za wszelką cenę. Nie jest to tylko ciekawość naukowców. To kwestia tego, na czym opiera się sama struktura wszechświata. Gdyby elektron był śmiertelny, to gdzieś w głębi wszechświata musiałoby odbywać się jego pogrzeb. Najrzadsze zdarzenia, kiedy cząstka ulega zniszczeniu, pozostawiając po sobie ślady nowych cząstek. Wydawałoby się, że naukowcy powinni byli przynajmniej raz zaobserwować taki proces, ale rzeczywistość jest okrutna, a jednocześnie fascynująca. Pomimo dziesięciu lat poszukiwań nie znaleziono ani jednego bezpośredniego obrazu rozpadu elektronu. A jednak cisza wcale nie oznacza pustki. Nauka potrafi pracować w ciszy. Jeśli nie widzimy zdarzeń, możemy obliczyć ich prawdopodobieństwo. Właśnie w ten sposób fizycy mierzą coś, co nazywają czasem życia elektronu. Liczba ta nie jest określona bezpośrednio, ale możemy ustalić jej dolną granicę. Gdyby elektron rozkładał się szybciej niż określony próg, detektory już dawno wychwyciłyby te ślady. Współczesne eksperymenty, takie jak nadwrażliwe obserwacje w instalacjach Borexina we Włoszech i Gerda w podziemnych laboratoriach w Niemczech, dokładnie poszukują sygnałów hipotetycznego rozpadu. Na przykład scenariusz: elektron zamienia się w neutrina i foton. Wynik zadziwia wyobraźnię. Czas życia elektronu powinien przekraczać dziesięć do potęgi drugiej lat. Dla porównania wiek wszechświata wynosi zaledwie około jeden przecinek trzydzieści osiem do potęgi dziesięć lat. Okazuje się, że nawet jeśli elektron umiera, robi to tak powoli, że według naszych miar jest naprawdę wieczny. Ale tu kryje się dramatyczny zwrot akcji. Takie liczby wcale nie zamykają tematu. Mówią one jedynie, że nie szukamy wystarczająco dobrze. Czułość eksperymentu stale rośnie. A co jeśli dzięki nowej generacji detektorów uchwycimy najrzadszy rozpad? Paradoks polega na tym, że mamy zero zdarzeń i nieskończone oczekiwanie. Elektron jest albo naprawdę absolutnie stabilny, albo jego rozpad jest ukryty poza horyzontem naszych technologii. To jest kwintesencja zagadki kwantowej. Cząstka, która powinna być wieczna, ale której nieśmiertelność nie została jeszcze ostatecznie udowodniona. Elektron jest jedną z podstawowych cząstek modelu standardowego. W przeciwieństwie do protonu lub neutronu nie składa się z żadnych elementów. Zatem zgodnie z logiką nie ma się z czego rozpaść. Wydawałoby się, że to koniec. Co więc może wpłynąć na status elektronu? Aby odpowiedzieć na to pytanie, należy zagłębić się w świat teorii wykraczających poza standardowy model. Tutaj zaczyna się prawdziwa mozaika pomysłów. Niektóre hipotezy twierdzą, że elektron ma ukryte wymiary, oddziałuje z nieznanymi polami, które nie zostały jeszcze zarejestrowane przez detektory.
Inne scenariusze sugerują możliwość istnienia lekkich, sterylnych neutrin lub specjalnych bazonów, które mogą być produktami domniemanego rozpadu elektronu. Szczególną uwagę zwraca się na symetrię. Fizyka opiera się w zasadzie na ścisłej równowadze. Prawa zachowania są związane z symetrią przestrzeni i czasu. Ale co, jeśli przy jeszcze wyższych energiach lub w ekstremalnych warunkach wszechświata symetrie te ulegną złamaniu? Wówczas zakaz rozpadu elektronu nie będzie już absolutny. A to oznacza, że elektron nie będzie już elektronowym kamieniem wszechświata, a jedynie bardzo długowieczną częścią znacznie bardziej złożonej konstrukcji. I tu widzimy cienką granicę. Z jednej strony rozpad elektronu okaże się niemożliwy w ramach znanych praw, a z drugiej strony rozszerzenia teoretyczne, takie jak wielkie teorie zjednoczone lub nawet egzotyczne scenariusze teorii strun, pozostawiają furtkę dla takiej możliwości. Co więcej, niektóre hipotezy kosmologiczne sugerują, że jeśli elektron kiedykolwiek ulegnie rozpadowi, może to mieć kolosalne konsekwencje dla ewolucji wszechświata, a nawet dla jego ostatecznego losu. W ten sposób samo pytanie, dlaczego elektron jest przedmiotem zainteresowania, staje się kluczem do poszukiwania nowej fizyki. Kiedy mowa o cząstkach, większość ludzi wyobraża sobie małe kulki, z których wszystko jest zbudowane. Ale w świecie kwantowym wszystko jest znacznie bardziej skomplikowane. Istnieją byty, których nie ma w tabelach cząstek elementarnych, ale które ujawniają się w eksperymentach. Te tajemnicze stworzenia nazywane są quasi-cząstkami. I tu zaczyna się prawdziwa magia. Quasi-cząstka nie jest oddzielnym obiektem, a raczej zbiorowym wzbudzeniem wielu cząstek w substancji. Wyobraź sobie stadion, na którym tysiące ludzi zaczynają skandować w unisonie. Pojedynczy głos to nic, ale razem tworzą potężną falę dźwięku. Podobnie elektrony w krysztale lub innym materiale mogą się łączyć, a ich wspólne zachowanie zaczyna zachowywać się jak nowa cząstka z własnymi prawami, masą, a nawet ładunkiem. Są to fantomy materii, które pojawiają się i znikają w zależności od środowiska. To właśnie elektron odgrywa tutaj kluczową rolę. Jest on jak cegła, na podstawie której powstają te egzotyczne zjawiska. W określonych warunkach elektrony mogą przekształcić się w spinon, niosący tylko spin, i halon, niosący tylko ładunek. W innych systemach zachowania elektronów może imitować pojawienie się jeszcze bardziej tajemniczych istot, takich jak fermiony Majoranowskiego. O nich więcej później. Są to quasi-cząstki, które jednocześnie są swoimi własnymi antycząstkami. Dlaczego fizycy poświęcają temu tak wiele uwagi? To proste. Quasi-cząstki są oknem na nowy poziom rzeczywistości.
Pozwalają nam zajrzeć do obszarów, w których zwykłe cząstki zachowują się dziwnie, łamiąc klasyczne wyobrażenia o wieczności elektronu. Co więcej, quasi-cząstki już dziś stają się areną przełomowych osiągnięć technologicznych. Obliczenia kwantowe, nadprzewodnictwo, nowe materiały. Wszystko to opiera się na zrozumieniu i kontrolowaniu tych widmowych obiektów. To, co wcześniej wydawało się fantazją, dziś można zmierzyć. Rozpad neutronów, eksperymenty tunelowe, systemy ultrazimne. Wszystko to są narzędzia, za pomocą których naukowcy widzą fantomowych mieszkańców świata kwantowego. W rezultacie quasi-cząstki nie są tylko ciekawostką dla teoretyków. Są dowodem na to, że zwykły elektron wcale nie jest taki prosty. Może on ukrywać w sobie wiele postaci, a jego rola w materii okazuje się znacznie bogatsza niż tylko przenoszenie ładunku. W znanej fizyce elektron jest maleńką cząstką, która zachowuje się tak samo w każdym zakątku wszechświata. Jednak w niektórych egzotycznych stanach materii jego zachowanie ulega gwałtownej zmianie. Jednym z takich stanów jest kwantowa ciecz spinowa. Na pierwszy rzut oka brzmi to dziwnie. Płyn ze spinów, ale tak właśnie jest. Jest to szczególny rodzaj materiału magnetycznego, w którym spiny elektronów nie układają się w znane struktury krystaliczne, ale pozostają chaotycznie tańczące nawet w ekstremalnie niskich temperaturach. I tu zaczyna się najbardziej fascynująca część. W tym chaosie elektron przestaje być spójną osobowością. Jego właściwości wydają się oddzielać od siebie. Spin podąża swoją drogą, ładunek swoją, a sama cząstka zamienia się w całą grupę cząstek. Po raz pierwszy to zadziwiające rozszczepienie udało się dostrzec za pomocą rozpraszania neutronowego w materiałach na bazie rutenu. Naukowcy dostrzegli sygnały, których nie da się wyjaśnić za pomocą fizyki klasycznej. Idealnie pokrywały się one z przewidywaniami dotyczącymi istnienia fermionów majranowskich, tych samych quasi-cząstek widm, które są jednocześnie cząstkami i antycząstkami. W eksperymencie wyglądało to niemal mistycznie. Zamiast zwykłych wzbudzeń w systemie pojawiły się ślady, jeśli można tak powiedzieć. W istocie elektron rozpłynął się w zbiorowym ruchu i zrodził nowe istoty, które w zwykłym świecie po prostu nie istnieją. Co szczególnie intrygujące, te wzbudzenia majranowskie mogą przechowywać informacje i nie ulegać zniszczeniu przez szum otoczenia, co czyni je niezwykle cennymi kandydatami do wykorzystania w komputerach kwantowych przyszłości. Tak więc elektron, który w podręcznikach wydaje się niezmienny i wieczny, w kwantowej cieczy spinowej pokazuje zupełnie inne oblicze. Staje się reżyserem tworzącym nowych aktorów sceny, quasi-cząstki, które przejmują jego funkcje.
Wydaje się, że nadal istnieje, ale jego zwyczajowy wygląd znika, ustępując miejsca nowemu światu egzotyki. W świecie nauki rzadko spotyka się istoty, wokół których krąży tyle tajemnic, jak wokół fermionów majranowskich. Te quasi-cząstki zostały przewidziane już w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku przez włoskiego fizyka Ettore Majorana, geniusza i zagadkę, który sam zniknął w dziwnych okolicznościach. I jakby odzwierciedlając los swojego twórcy, jego cząstki widma do dziś wymykają się ostatecznemu potwierdzeniu. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że naukowcy już je złapali. Eksperymenty w topologicznych nadprzewodnikach, a nawet w nanoprzewodnikach z indydu wykazały anomalne sygnały. Fizycy zaobserwowali tak zwane stany zerowej energii, które w teorii są śladami tych egzotycznych istot. Ale wystarczy przyjrzeć się bliżej, a pojawia się cała masa pytań. Krytycy twierdzą, że to, co uważamy za fermiony Majranowskiego, może być jedynie iluzją eksperymentu. Zbyt wiele szumów, zbyt wiele innych możliwych wyjaśnień. Czasami niezwykłe spektrum lub sygnały w eksperymentach tunelowych można wyjaśnić banalnymi efektami, wadami materiału, przypadkowymi interakcjami, a nawet fluktuacjami statystycznymi. Co więcej, w szeregu eksperymentów, w których wcześniej ogłoszono odkrycie fermionów, później okazało się, że dane można interpretować bez odwoływania się do tych cząstek widm. Ale właśnie ta niejednoznaczność podsyca zainteresowaniem. Bo jeśli fermiony Majranowskiego są rzeczywiste, będzie to rewolucja. Nie tylko zmienią one nasze rozumienie natury elektronu, ale staną się również podstawą topologicznej technologii obliczeniowej kwantowej, w której informacje będą przechowywane w stabilnych stanach, niepodatnych na zakłócenia szumu. W istocie chodzi o stworzenie niezniszczalnych kubitów, świętego graala technologii kwantowej. Świat kwantowy uwielbia bawić się paradoksami. W określonych warunkach elektron przestaje być niepodzielną jednostką i wykazuje zjawisko znane jako rozdzielenie spinów i ładunków. Tutaj na scenę wkraczają fantomowe istoty. Spion niosący tylko spin i halon przechowujący tylko ładunek. Wspomniałem o tym już wcześniej. Wydawałoby się, że rozbiliśmy elektrony na części, które nie powinny istnieć w naturze. Efekt ten jest szczególnie wyraźny w tak zwanych systemach kwantowych synchronicznych, łańcuchach atomów, po których elektrony mogą poruszać się tylko w jednym kierunku. Teoria Luttingera już w latach sześćdziesiątych przewidywała, w takim środowisku elektronowość rozpadnie się na niezależne quasi-cząstki. I chociaż eksperymentalnie pozostawało to przez długi czas tylko piękną ideą, w dwudziestym pierwszym wieku pojawiły się decydujące potwierdzenia.
W dwa tysiące szóstym roku grupa naukowców z Cambridge i Tokio po raz pierwszy zaobserwowała w półprzewodnikowych nanostrukturach zachowanie odpowiadające rozdzieleniu spinów i ładunków. Później bardziej zaawansowane eksperymenty z nanorurkami węglowymi i kropkami kwantowymi dostarczyły istotnych argumentów. Elektron rzeczywiście zachowuje się tak, jakby jego wewnętrzne właściwości rozchodziły się różnymi drogami. Jednak najbardziej zaskakujące jest tutaj ontologiczne wyzwanie. Elektron jest cząstką fundamentalną modelu standardowego. Zgodnie z wszelkimi kanonami powinien być niepodzielny i istnieć w jednej, jedynej formie. Jednak kwantowe efekty zbiorowe pojawiające się w sieci krystalicznej lub w nanostrukturze pokazują coś przeciwnego. W określonych warunkach elektron może zachowywać się tak, jakby rozpadł się na fantom. Ważne jest jednak, że w rzeczywistości nie rozpadają się one na fizyczne fragmenty. Jest to raczej matematyczne rozdzielenie właściwości spowodowane silnymi korelacjami kwantowymi. W sensie naukowym jest to coś więcej niż tylko ciekawostka. Skłania fizyków do poszukiwania nowych modeli nadprzewodnictwa egzotycznych stanów kwantowych materii. W sensie filozoficznym zjawisko to brzmi niemal prowokacyjnie. A co jeśli to, co nazywamy cząstką, jest niczym więcej niż kruchą maską, za którą kryją się zbiorowe interakcje? Gotowe w każdej chwili powiedzieć, że uczciwy elektron nie jest wcale tak prosty, jak nam się wydaje. Tak więc cała ta historia wokół elektronu pokazuje zadziwiający paradoks współczesnej fizyki. Z jednej strony elektron jest fundamentalnym budulcem materii, uczciwą cząstką elementarną, która zgodnie ze standardowym modelem jest wieczna i niezniszczalna. Z drugiej strony w świecie kwantowych zjawisk zbiorowych jest on zdolny do rozdzielania się, rozszczepiania na fantomowe cienie, przyjmowania postaci quasi-cząstek, jakby grał w teatrze dziesiątki ról. Eksperymenty z kwantowymi płynami spinowymi, poszukiwania fermionów Majorana, badania spinów. Wszystkie one wskazują, że granica między tym, co rzeczywiste, a tym, co efektywne w fizyce, nie jest wcale tak oczywista. Elektron może być wieczny z punktu widzenia kosmosu, ale śmiertelny i zmienny w systemach laboratoryjnych. Co więcej, sama idea, że cząstka jest zawsze taka sama, okazuje się naiwna. W kontekście różnych interakcji elektron jest czasem nośnikiem ładunku, czasem nośnikiem spinów, a czasami całkowicie znika, ustępując miejsca nowym maskom quasi-cząstek. To zmusza fizyków do nowego spojrzenia na kwestię elementarności. Być może nie jest to właściwość samej cząstki, ale kontekst, w jakim ją rozpatrujemy. Ostatecznie elektron jest nie tylko przedmiotem badań, ale także lustrem, w którym odbijają się granice naszego zrozumienia. Jest jednocześnie świątynią przechowującą prawa zachowania i aktorem zdolnym do najbardziej egzotycznych przemian. I w tym paradoksie tkwi cała istota świata kwantowego. Jest on zawsze większy, niż nam się wydaje.